Nazywam się ksiądz Bronisław Mierzwiński. Jestem na stanowisku profesora zwyczajnego naszej w naszej uczelni. Pracuję od trzydziestu pięciu lat, więc już należę do grona starszych pracowników. Najpierw w Akademii Teologii Katolickiej, która stała się, przekształcona została w U K S W. I większa część mojej pracy przebiegała w Instytucie Studiów nad Rodziną w Łomiankach, której nawet byłem przez wiele lat wicedyrektorem na prośbę księdza arcybiskupa Majdańskiego, założyciela tego instytutu. I później przeszedłem na Wydział Teologiczny, żeby objąć kierownictwo sekcji teologii pastoralnej. I to jest właśnie dziedzina, której jestem wierny praktycznie od początku mojego zaangażowania. Mój arcybiskup, ksiądz arcybiskup Antoni Baraniak, wysłał mnie na studia zagraniczne najpierw do Paryża, do Instytutu Katolickiego w Paryżu i tam ukończyłem studia w Instytucie Pastoralno-Katechetycznym, Institut de Pastoral Catéchétique w Paryżu, a później przeszedłem do Uniwersytetu Fryburskiego we Fryburgu Szwajcarskim, ponieważ szkoła pastoralna, a ja szedłem na studia z zamiarem studiowania teologii pastoralnej za wolą moich przełożonych. Teologia pastoralna miała długie tradycje we Fryburgu Szwajcarskim, nawet mówiono o szkole teologii pastoralnej. Odpowiadając na pytanie pani, uważam, że nasze studia w Polsce dają wiedzę teologiczną głębszą i równocześnie może bardziej wszechstronną. Natomiast Zachód idzie bardziej w kierunku specjalizacji i to bardzo szybko rozpoczętej. Więc to by była ta główna różnica, ale też jest drugi element. Doktorat ja mógłbym robić w Polsce, zwłaszcza czy powiedzmy na K U L-u, czy na A T K, czy na innym wydziale teologicznym, ale poby-, pobyt tam i tam studia pozwoliły mi najpierw na opanowanie języków, no głównie francuskiego, a drugie zapoznanie się z dorobkiem teologii zachodnioeuropejskiej, do której w Polsce nie mieliśmy dostępu albo bardzo ograniczony dostęp. I stąd jestem zadowolony, że tam mogę robić studia, doktorat na Uniwersytecie we Fryburgu Szwajcarskim z teologii pastoralnej pod kierunkiem księdza profesora Aloisa Müllera, o swoim promotorze nigdy nie można zapominać.
No i to doświadczenie bardzo mi się potem przydawało tutaj w Polsce w ciągu tych praktycznie prawie że czterdziestu lat mojej pracy naukowo-dydaktycznej, bo zanim na A T K przyszedłem, już w Poznaniu rozpocząłem wykłady na Wydziale Teologicznym. Ja nawiązuję, to moje zainteresowanie problematyką małżeństwa i rodziny istnieje od samego początku mojej pracy naukowej. Ja myślę, że podstawa to jest taka, dziękuję Panu Bogu za wiele rzeczy, ale przede wszystkim, że dał mi wspaniałą matkę, która mnie kochała ponad życie. No niestety odeszła tutaj z tej ziemi w osiemdziesiątym drugim roku już, a więc od wielu lat nie mam matki tutaj na ziemi, ale mam z nią kontakt na drugim świecie. Myślę, że przeżywamy teraz taki okres tego tygodnia modlitwy za zmarłych, że czuję jej obecność, czuję kontakt z nią. No i wspaniałego ojca, który będzie miał dwudziestego szóstego grudnia dziewięćdziesiąt pięć lat. No niestety jest w trudnej sytuacji, jest na wózku inwalidzkim, ale dziękuję Bogu za rodziców, za dar życia i za ogromną miłość rodziców. To jest rzecz nie do przecenienia. Ja się urodziłem w czterdziestym pierwszym roku, a więc mam już swoje lata. Okres wojny i potem trudny okres systemu komunistycznego. Oni mi stworzyli takie ciepło domu rodzinnego bez żadnych luksusów. Ja swój pokój odrębny miałem dopiero w, przy końcowych latach seminaryjnych. Przedtem nie było mowy. A więc stworzyli mi naprawdę atmosferę życia rodzinnego, więc stąd to jakieś ukierunkowanie na małżeństwo i rodzinę. I, i potem, kiedy zająłem się teologią pastoralną, to jednak to było moje przekonanie, że w obrębie teologii pastoralnej problematyka małżeństwa i rodziny jest jedną z podstawowych problematyk. Argumenty weźmy chociażby naszego wielkiego rodaka Jana Pawła drugiego, którego nazwano papieżem rodziny. Jeśli dostrzeże Kościół rodzinę, jeśli maksymalnie pomoże rodzinie w realizacji jej powołania, no to najlepiej pomaga społeczeństwu, jestem o tym głęboko przekonany. A teraz, dlaczego seks? No, pierwsza rzecz, to jest logiczne, nie byłoby zasadniczo rodziny, gdy nie było seksu u początku. I to jest to pytanie wtedy, czym jest ten seks w naszym życiu? Gdyby ktokolwiek z księży czy osób zakonnych próbował w ramach świętości błędnie pojętej wykreślać aspekty życia seksualnego, to istnieje obawa, że może okaleczyć swoją osobowość.
Elementem istotnym pełni człowieczeństwa, pełni osobowości ludzkiej jest niewątpliwie życie seksualne, czyli y, szerzej ujmując życie płciowe człowieka. Płciowość nie jest przypadłością człowieka, należy do istoty człowieka. Jeśli ta płciowość jest elementem integralnym, elementem istotnym, nie jedynym, nie jedynym, ale ważnym elementem, to trzeba o nim mówić, tym bardziej, że w naszych czasach koncepcja życia seksualnego, koncepcja głębiej płciowości ludzkiej jest albo wypaczana, albo powiedziałbym całkowicie niejednokrotnie niszczona ta sfera życia ludzkiego, jakim jest życie płciowe. I stąd potrzeba zainteresowania. Jeśli pomożemy młodemu człowiekowi zwłaszcza poukładać swoje życie w tej dziedzinie, to wyrządzimy mu ogromną przysługę. Jeśli mówimy o integralnym spojrzeniu na życie seksualne czy na płciowość ludzką, to niewątpliwie trzeba ukazać ważność tej sfery życia ludzkiego i trzeba ukazać jego piękno tak samo, wkomponowane w dojrzałość osoby ludzkiej, w pełną osobowość człowieka. Ale nie można też zapomnieć o wszystkich aspektach negatywnych. I niestety tych przejawów jakichś bezdroży życia seksualnego jest bardzo dużo. No, może najbardziej krzycząca to jest pornografia, antykoncepcja, no, dramatyczne zjawisko pedofilii dziecięcej i w ogóle zjawisko pedofilii, które tak bardzo przygniata i także Kościół. Ale z drugiej strony nie można pominąć tych rzeczy, które łączą się z realizacją życia płciowego człowieka, to znaczy antykoncepcja, no to znaczy tak samo coś, co dzisiaj w jakiś sposób nurtuje polskie społeczeństwo, przynajmniej politycy tę dyskusję ustawili jako pierwszoplanową, chociażby kwestia zapłodnienia in vitro i stosunku Kościoła do tego zagadnienia, czy do tego zjawiska zapłodnienia in vitro. A więc wszystkie, jeśli człowieka dotyczy problem życia ludzkiego, problem antykoncepcji, aborcji, yy, wszelkich aberracji w dziedzinie życia ludzkiego, jeśli sensu płciowości ludzkiej dotyczy zjawisko na przykład homoseksualizmu, o którym się tak dużo mówi, to te zjawiska nie mogą być obojętne Kościołowi. Kościół chce pomóc każdemu człowiekowi, więc także chce spokojnie, rzeczowo, obiektywnie spojrzeć na te zjawiska, które dochodzą do głosu we współczesnym społeczeństwie.